Siemanko kochani, dzisiaj przetestujemy sobie trzy gotowe dania z Biedronki. Pierwszym daniem będzie lasagna. Drugim daniem będzie kotlet mielony. A trzecią rzeczą będzie cheeseburger drobiowy. Tutaj mamy skład i propozycję przyrządzenia i wartości odżywcze. A teraz lasagna bolognese. Tak się prezentuje. Widać warstwy. Próbujemy. Się nie ubrudzić. Fajnie wyczuwalna nutka tego bechamelu, tego sera, który się zarumienił. Teraz coś z mięsa, żeby nie było. Mięso dobrze doprawione. Jak dla mnie ta lasagna jest mocną siódemką. A wy lubicie lasagne? Piszcie w komentarzach. Tutaj mamy skład i wartości odżywcze. Tutaj mamy propozycję podania, przyrządzenia. Teraz kotlet mielony z ziemniaczkami i z buraczkami. Tak się prezentuje. Wyleciał. <laughs> Nowa próba. Może w rękę chwycę, żeby nie było. Tak się prezentuje to mięso. Bym powiedział, że kotlet w mojej ocenie taki średni. Dałbym trójkę. Teraz piórę. Pióre nawet byłoby dobre, gdyby nie ten posmak chemiczny. Ale wiadomo, konserwanty, żeby to stało dłużej. No i buraczki.
Najlepsze ze wszystkiego z tego są buraczki. Całemu daniu daję mocną czwórkę. Tutaj mamy skład, wartości odżywcze i sposób przyrządzenia. Cheeseburger tak się prezentuje po zrobieniu. Dodatkowo mamy dwie saszetki z ketchupem. To próbujemy. Jak dla mnie to mięso zbyt chemiczne. Mon jak nic. Jak dla mnie na szybką przekąskę no nadaje się do pracy albo do szkoły. Ale tak nie polecam. A teraz podsumowanie. Na pierwszym miejscu u mnie znalazła się lasagna bolognese. Na drugim miejscu znalazł się kotlet mielony. Na trzecim miejscu niestety cheeseburger drobiowy. Jak dla mnie najgorsze mięso. W ogóle nie czujemy, że jemy mięso. To wszystko jest tak miękkie, że masakra. Nic nie doprawione, nie wiem. Ja bym miał wybierać między kotletem mielonym a cheeseburgerem, na pewno wybrałbym kotleta, bo są dodatkowo ziemniaczki i buraczki, gdzie bardziej się tym najem. Tak jak mówię, polecam lasagne i danie kotlet mielony. A wy, jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, piszcie w komentarzach lub dajcie jakieś propozycje, co bym mógł przetestować. Do zobaczenia.